Mimo że jesień mamy już w pełni, to dzisiaj porozmawiamy o wiośnie, a mianowicie o infekcjach chorobotwórczych, które kontynuują swój rozwój wiosną, o tym, jakie to choroby, kiedy atakują i jak się przed nimi zabezpieczyć, pomówimy w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jest ze mną doradca agrotechniczny Elvita, Michał Budzik.
Witam serdecznie.
Stoimy właśnie przy poletku z posianym jęczmieniem ozimym. Powiedz, Michał, jakie choroby, zarówno dla tego gatunku, jak i dla wszystkich innych zbóż, są aktualnie największym zagrożeniem?
Musimy wiedzieć, że presja chorób w ostatnich latach znacząco wzrasta. Ciepła i wilgotna jesień sprzyja rozwojowi wielu patogenów. Jeżeli chodzi tutaj o zboża ozime, musimy zwrócić uwagę na choroby wywoływane przez grzyby z rodzaju fusarium. Również musimy zwrócić uwagę na mączniaka prawdziwego oraz jeżeli chodzi o uprawę jęczmienia ozimego, na plamistość siatkową.
Rolnicy zwracają uwagę na rosnący problem porażenia przez mączniaka. Powiedz, skąd tak duże porażenie właśnie tą chorobą w ostatnich latach?
Musimy wiedzieć, że wraz z przedłużającą się wegetacją w okresie jesiennym wzrasta właśnie porażenie m.in. mączniakiem prawdziwym w naszych zbożach ozimych. Sprzyja temu poza przedłużającą się wegetacją również wysiewanie zbyt dużej ilości materiału siewnego. Tak? Nie ukrywamy, że przy wysokich normach wysiewu rośliny przy przedłużającej się jesieni nadmiernie się krzewią, w wyniku czego rośliny odrzucają nadprogramowe pędy boczne, które są idealnym miejscem do bytowania i rozwoju właśnie patogenów, w tym mączniaka prawdziwego.
I duży wpływ ma tutaj również temperatura.
Oczywiście mączniak prawdziwy doskonale rozwija się już od 5 stopni, a jego optimum rozwojowe w ciągu dnia to jest 12-18 stopni. Nie potrzebuje przy tym wiele wilgoci, a krótki okres zwilżenia wystarczy do jego prawidłowego rozwoju. Trzeba wiedzieć, że mączniak prawdziwy doskonale również się rozwija w latach suchych.
A na czym polega szkodliwość w okresie jesiennym?
Szkodliwość mączniaka prawdziwego w okresie jesiennym polega na zmniejszeniu powierzchni asymilacyjnej liści. Ze względu na ograniczoną ilość powierzchni zielonego liścia dochodzi do mniejszej ilości wytwarzanych asymilatów, a jak wiemy, asymilaty odpowiadają za zagęszczanie soków komórkowych. Trzeba wiedzieć, że substancje gęste, słodkie wolniej zamarzają, dlatego jest to bardzo ważne w okresie jesiennym w trakcie rozwoju patogenu.
Wspomniałeś również o chorobach wywoływanych przez grzyby z rodzaju fusarium, często uznawane za choroby związane ze zbyt często występującymi zbożami w płodozmianie. Z czego wynika tak duża szkodliwość?
Choroby Wywoływane przez grzyby z rodzaju fusarium najczęściej spotykamy na plantacjach zakładanych w monokulturze zbożowej. Musimy też mieć tutaj na uwadze, że są reprezentowane przez cały kompleks chorób, począwszy od zgorzeli siewek po pleśń śniegową, dalej przez fuzaryjny zgorzel podstawy źdźbła i korzeni, a kończąwszy na fuzariozie kłosów.
Zgorzel siewek atakuje młode rośliny, prawda?
Zgadza się, choroba atakuje rośliny w trakcie wschodów i może powodować w skrajnych przypadkach zamieranie i wypadanie całych roślin. Kolejną chorobą, na którą musimy zwrócić uwagę, jest również pleśń śniegowa, która doskonale rozwija się już w temperaturze od 0 stopni, a choroba rozwija się już od października.
Mamy zgorzel siewek, pleśń śniegową, kolejna choroba to fuzaryjna, zgorzel podstawy źdźbła. I właśnie ta ostatnia widoczna jest w fazie strzelania w źdźbło, ale najwidoczniej jej objawy widać już po jej wykłoszeniu.
Dokładnie widać to chociażby poprzez bielenie kłosów, tak? Kolejna choroba, o której byśmy musieli wspomnieć, to również fuzarioza kłosów, która rozwija się w trakcie kwitnienia zbóż, kiedy akurat mamy do czynienia z dużą ilością wody, z przedłużającymi się opadami deszczu i uwilgotnieniem łanu. Dochodzi do sytuacji, kiedy to kwiatki są płonne, a na wytworzonych ziarniakach rozwija się mykotoksyny.
Jak zatem ograniczyć występowanie infekcji wywołanymi chorobami grzybowymi z rodzaju fusarium? Oczywiście poza zabiegami chemicznymi i właściwym płodozmianem.
Powinniśmy pamiętać o resztkach pożniwnych i ich prawidłowym przykryciu i wymieszaniu z glebą. Ponadto warto stosować zespół uprawek pożniwnych oraz preparaty na bazie mikroorganizmów glebowych, takie jak Elbioterra, które wspomagają rozkład tutaj resztek pożniwnych w okresie pożniwnym. Ponadto warto wysiewać kwalifikowany materiał siewny w odpowiedniej obsadzie, dodatkowo dobierając odmiany o podwyższonej odporności, takie jak RGT Bilans.
A jak powinna wyglądać ochrona fungicydowa przed tymi chorobami?
Należy pamiętać, że ochronę fungicydową rozpoczynamy już jesienią, a wiosna jest jej kontynuacją. Najważniejsze jest, aby działać prewencyjnie poprzez ochronę ziarniaków trafiających już w momencie siewu do gleby. Jako firma stawiamy na zaprawy wysokiej jakości, nowe substancje aktywne, m.in. z grupy karboksyamidów, charakteryzujące się bardzo wysoką skutecznością. Ponadto dołączamy również do ochrony fungicydowej nawozy płynne mikroelementowe, m.in., które wpływają na poprawę wigoru młodych roślin w okresie jesiennym i przygotowują je do spoczynku zimowego. To wszystko gwarantuje zestaw areapak Dobry Początek, a więcej informacji o nim przedstawił już mój kolega Paweł Błaszczyk.
Wspomniałeś o tym, żeby zachować ciągłość ochrony, należy o niej pamiętać również wiosną. Jak zatem ją zaplanować?
Ochrona wiosenna musi zabezpieczać rośliny przeciwko infekcjom jesiennym, które zostały już w tym momencie rozpoczęte, głównie przed chorobami wywołanymi przez grzyby z rodzaju fusarium, a w dalszej kolejności przed mączniakiem prawdziwym.
W tym celu polecamy zestaw fungicydowy o nazwie areapak Netans. Jest to dwuzabiegowy pakiet fungicydowy składający się ze bardzo skutecznych substancji aktywnych, silnie zwalczających choroby fuzaryjne oraz mączniaka prawdziwego.
Biorąc pod uwagę duży udział zbóż w płodozmianie, który w Polsce wynosi aż około 73% i przebieg pogody w ostatnich latach, który sprzyja rozwojowi chorób fuzaryjnych, ich szkodliwość będzie wzrastać. W związku z tym, planując ochronę fungicydową, należy do niej podejść kompleksowo, wykorzystując przy tym zabiegi agrotechniczne, a także postawić na wysokiej jakości ochronę fungicydową. Na dziś to już tyle. Ja dziękuję Ci bardzo za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję również.
Z Państwem widzimy się w kolejnym odcinku. Zachęcam do pozostawienia komentarza na dole pod filmem i do zobaczenia.